Witam was serdecznie wszystkich, e, serdecznie na wynikach konkursu, oczywiście na grzybki, na Shakes e, and Fidget. Jeżeli ktoś wiedział lub nie wiedział, był konkurs obiecany za łapeczki na, li- na live'ie. I z tego powodu oczywiście zrobiłem dla was konkursik, jak tu widzicie. E, konkurs był na pięćdziesiąt grzybów. Jak ktoś się zgłosił, to się zgłosił, więc tutaj macie też tutaj krótką listę, kto wziął udział w konkursie. Oczywiście wszystkich nie wezmę, bo mi się nie chce patrzeć e, w to, kto wziął, a kto nie wziął. I co? I się ładują komentarze, a tymczasem jak ktoś... E, link jest nieprawidłowy? Jak to? No to jest ten link. Eee, do, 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 no przecież ten link jest, nie? No, to jest ten link. No to co mi tu pisze, że niedostępny jest? Aha, dobra, dajcie chwilę. Dobra, to jestem na małym cięciu, właśnie czego sody. Ale ta strona, którą teraz wziąłem przed chwilą, ma przerwy techniczne i dlatego nie mi wykrywa mojego filmu. Więc używam drugiego, zastępczego. Więc co? Tu pokazuję oczywiście wyniki, jakby coś jedna osoba wygrywa. A i przypomnę właśnie czego. Jeżeli ktoś, osoba wy-, e, przyszła po Metina dwa, e, na tym serwerze, to sprawdźcie sobie kartę społecznościową, bo tam dostał filmik bana i niestety nie mogę dać replay tego jeszcze raz filmu, bo łamie tam regulamin, bla bla bla, więc jeżeli ktoś chce tam ciekaw z Metina zobaczyć, to polecam na karcie społecznościowej kliknąć. Dobra, a ja tutaj losuję zwycięzcę, osób, która wygra oczywiście grzyby. Tutaj macie tutaj losowych osób, które tu właśnie są. I gratuluję Tom Games, Tomaczek. Sprawdzę, czy jest taki nick na serwerze. Mm, Tomeczek. Jest Tomeczek z Akademii Gazowej. Już daję tutaj czego ekranik, żeby nie było, że oszukuję czy coś. Znając życie i tak będzie tysiąc komentarzy, że e, on oszukuje, bla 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 bla. Więc nie wiem, jak to będzie. Um, już chwila. Wiem, że to powtarza się. Shakes. I powinno być teraz ekranik, co nie? Jest. No jak sami widzicie, jest Tomeczek, więc gratuluję Tomeczek. Proszę o napisanie do mnie wiadomości prywatnej na poczcie lub na Discordzie. I co? G- jeszcze raz gratuluję Tomeczkowi, że wygrałeś. Czy będą jeszcze takie konkursy? Tak, będą w razie czego konkurs na live'ach, jak coś. I co? Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli wam się oczywiście się odcinek konkursowy się, się spodoba, to lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Dzięki, na razie, cześć i miłego dnia lub wieczór wam życzę.